Cześć, nazywam się Wojciech Kuta. Jestem ekspertem Sungrow i pomogę Ci w zagadnieniach związanych z naszymi urządzeniami. Błąd sto sześć związany jest z uszkodzeniem przewodu ochronnego lub jego nieprawidłowym podpięciem we wtyczce A C falownika. Błąd sto sześć wskazuje na nieprawidłowe podłączenie uziemienia do falownika. Wiąże się to z potencjalnym zagrożeniem dla urządzenia i samego użytkownika. Hybrydowe inwertery S H R T lub S H T. Rozpoznanie typu instalacji elektrycznej. W starszych instalacjach z przewodem P E N linia A C jest czterożyłowa. W nowych instalacjach przewód P E jest oddzielony od przewodu N. Kontrola punktów uziemiających. Sprawdź, czy wszystkie punkty uziemienia są połączone w jednym punkcie wspólnym. Linia backup musi mieć oddzielny przewód P E. Nie należy traktować falownika jako bypassu dla przewodu P E. Uziemienie magazynu energii powinno być połączone z obudową falownika dla zwiększenia bezpieczeństwa. Sprawdź, czy obudowa falownika jest poprawnie uziemiona do głównej szyny P E. Testy ciągłości przewodów. Przewód P E we wtyku grid. Wyłącz falownik po stronie A C D C. Wypnij wtyk grid. Sprawdź ciągłość przewodu z wtyczki grid do szyny P E multimetrem. Przewód P E we wtyku backup. Powtórz test dla wtyku backup. Pomiar napięcia między P E a N. Wyłącz falownik po stronie A C, D C oraz akumulator. Wypnij wtyk grid i zmierz napięcie A C między N a P E. Oczekiwane napięcie około zero woltów. Maksymalne dopuszczalne napięcie od pięciu do dziesięciu woltów po stronie A C. Jeśli napięcie przekracza ten zakres, skontroluj instalację pod kątem przebicia między fazami a linią uziemiającą. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania naszych szkoleń.